Maciej Gostomski, bramkarz Lecha Poznań, ale w chwili wolnej, tak? Bo jest przerwa na reprezentację, to znaczy, że relaksujesz się, odpoczywasz, koncentrujesz, czy możesz coś jeszcze podszlifować?
Nie, cały czas jest trening oczywiście. Nawet można powiedzieć, że ciężej trenujemy niż normalnie, <laughs> no bo nie ma meczu i, i można te jednostki zrobić i więcej, i obciążenia większe, dlatego nie ma, nie ma odpoczynku tutaj, odpoczynek będzie dopiero na Wigilię, także faktycznie nie ma meczu i to jest jedyna, jedyna jakby tam przerwa od tego, ale mamy sparring z Widzewem, także jednostka meczowa też będzie rozegrana, więc e, dokładnie dostaniemy dwa dni wolne, wolnego po, po meczu z Widzewem, ale cały czas jest trening i nie ma przerwy.
O Macieju Gostomskim dużo się mówi, dobrze się mówi, bo dobrze grasz, dobrze bronisz i to dobrze wpływa na drużynę. Od jakiegoś czasu, czy właśnie od jakiegoś czasu, czy od dłuższego czasu, czy od krótkiego czasu bronisz w rękawicach Red Box i jakby forma zwyżkuje?
No, dziękuję bardzo. <laughs> Miło takie słowo słyszeć. No, staram się, robię co mogę. Tak, propozycja tutaj z, z firmy Red Box przyszła i a, jestem bardzo zadowolony z tych rękawic. To są naprawdę bardzo dobrej jakości rękawice i a, mogę tylko polecić te rękawice wszystkim innym e, bramkarzom, no bo naprawdę spisują się rewelacyjnie na boiskach Ekstraklasy. Także jak najbardziej gorąco polecam i mam nadzieję, że e, uda mi się cały czas dobrze bronić.
Krzysztof Kotorowski też w nich broni, rozmawiacie o nich tak fachowo już typowo, co się w nich podoba. Krzysztof mówi, że dobrze, że są, że są grubsze, że, że się fajnie w nich broni. Co tobie się najbardziej podoba?
Dokładnie, dokładnie. Nasze bronimy w tych, może nie w tych samych rękawicach, bo Krzysiek ma, ma model strict, stricte swój, niebieski, gdzie jest grubsza gąbka. Ja wybrałem model czerwony, gdzie ta gąbka jest troszkę cieńsza, dlatego jest większa kontrola. Także to jest, każdy ma indywidualnie. Rozmawiamy oczywiście, tak. Krzysiek ma też usztywniacze, ja mam bez usztywniaczy, dlatego mamy całkowicie inny, inny model. Ale to tak jak mówię, każdy indywidualnie, jeden lubi usztywniacze, drugi lubi bez, lubi jedną, jeden lubi grubszą gąbkę. Ja wolę, ja wolę te, co mam, te czerwone są bardzo dobre rękawice. Też dostaliśmy propozycję, żeby stworzyć razem z Krzyśkiem, żebyśmy, żebyśmy stworzyli naszą wspólną rękawicę, która mogłaby być dla nas idealna. Um, także nowy model, tak, więc, więc prace trwają. Ja mam pomysł na rękawicę, którą moim zdaniem dla mnie byłaby idealna i e, możliwe, że też wielu innym bramkarzom też mogłoby podpasować e, strukturę rękawicy, którą ja mam w głowie.
Mówiłem o twojej dobrej dyspozycji, nieprzypadkowo też w kontekście takim, że mówi się o Macieju Gostomskim, jego dobrej grze i gdzieś tam pojawiają się oczywiście jaskółki mówiące, że Maciej ma furek propozycji na biurku, w szafie, nie wiem, w wannie leżą, rzeczywiście tak jest i jakoś myślisz o tym?
Ja się skupiam na grze. Powiem szczerze, że nie dochodzą do mnie te wszystkie propozycje, te wszystkie szumy medialne, ja nie skupiam się na tym, nie czytam tego, bo dużo jest spekulacji, dużo też jest wymyślonych rzeczy. Um, Także ja w ogóle w to, w to nie wchodzę, zostawiam to ludziom.
Nie masz nic konkretnego na myśli?
Znaczy dokładnie mam ludzi od tego, którzy się tym zajmują i ja się tym po prostu nie zajmuję, tak? Jest to, jest to na, poziom, na poziomie gdzieś tam mojej agencji, z którą współpracuję i na poziomie prezesów i trenerów ewentualnie. Ja po prostu się od tego odcinam, robię swoją robotę, a, a jeżeli będzie taka potrzeba, to trzeba będzie podjąć decyzję, tak? Czy zostaję, czy, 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 czy gdzieś jest jakaś inna propozycja, więc em, naprawdę ja tylko em, nie mogę, nie mogę nic powiedzieć, bo tak naprawdę jeszcze nic konkretnego nie usłyszałem, żadnych słów. Jest duże zainteresowanie Lecha i to bardzo cieszy, więc cały czas trwają rozmowy i, i tak naprawdę no, nie minęło ile, no cztery miesiące, tak od, odkąd dopiero przyszedłem, dlatego wszystko szybko e, się dzieje i, i tak jak mówię, no to dba moja agencja, z którą podpisałem i, i oni się tym zajmują i tak naprawdę ja skupiam się na treningu i na meczach.
Pytam też w kontekście takim, że chcielibyśmy, żeby żebyś został długo, bo podjąłeś także współpracę z Akademią Piłkarską, czy z Red Box Akademią Piłkarską i no, to ważna postać dla tych dzieciaków, dla wszystkich, którzy są z, Akademii związa- z Akademią związani.
No dokładnie, naprawdę jeśli chodzi o akademię, to super pomysł Redboxu tutaj, żeby, żeby stworzyć to, bo naprawdę wydaje mi się, że brakuje, brakuje takich miejsc, gdzie można, można solidnie potrenować, wyłapać te talenty piłkarskie, bo sam wiem po sobie, jak ja zaczynałem grać w piłkę, to nie było takich rzeczy i to praktycznie z podwórka gdzieś tam się szło poprzez szkołę i, i ciężko było na nie wiadomo jakich boiskach. Także naprawdę super inicjatywa i wydaje mi się, że z perspektywy czasu naprawdę będzie to dobra, dobra decyzja, tym bardziej, że współpraca z Red Box naprawdę super się układa, więc wydaje mi się, że to są ludzie odpowiedzialni na swoich stanowiskach, którzy mają pomysł na to wszystko i wydaje mi się, że to będzie super sprawa.
Będą mogli spotkać siebie przyszli najlepsi bramkarze w Polsce?
Tak, oczywiście. Ja, ja lubię, lubię takie e, inicjatywy, gdzieś jakieś turnieje, zabawy, także e, z miłą chęcią będę, będę, będę odwiedzał tutaj e, tą akademię, będę wspierał. E, Już na turnieju mikołajkowym będę, także już, już będzie można gdzieś tam e, mnie spotkać i, i porozmawiać, pograć piłkę i jak najbardziej to, to też motywuje młodych chłopaków e, do pracy, na pewno gdzieś tam też rodziców, żeby, żeby też dawali swoje pociechy do takiej akademii, żeby zaufali ludziom, którym ja zaufałem.
Bo też nie tylko będą mogli spotkać, porozmawiać, ale nawet strzelić bramkę <laughs> Maciejowi Gostomskiemu.
Dokładnie, dokładnie. Tak jest, dokładnie jest, jest taki pomysł teraz na turnieju, żeby, żeby takie coś było i, i wydaje mi się, że dla dzieci to jest super sprawa, że, żeby, żeby strzelić, żeby po prostu troszkę obcować z zawodnikami starszymi z, z ekstraklasy i dla nich to jest dodatkowa motywacja i też jakaś tam frajda, bo to są cały czas dzieci, także ja jestem za tym, żeby jak najwięcej takich rzeczy powstawało i, i naprawdę Pozytywnie patrzę na to i mam nadzieję, że wszystko będzie, wszystko będzie ok.
Polecasz Red Box Akademię Piłkarską?
Jak najbardziej polecam w stu procentach. To są naprawdę, tak jak powiedziałem, odpowiedzialni ludzie na tych stanowiskach, którzy powinni tutaj być, robią naprawdę bardzo dobre rzeczy i ja jestem w stu procentach zadowolony, także wydaje mi się, że Akademia będzie tak samo w stu procentach zadowolona.